Siemka, jak Ci minął dzień? Jestem Raygnar i celem dzisiejszego filmika jest pokazać Ci kilka wskazówek, które pozwolą Ci okiełznać tego metalonogiego wariata, jakim jest Octane, w jeszcze większym stopniu. Także lecimy intro i zaczynamy. Zanim zaczniemy, mam do Ciebie prośbę. Ciągle nie mogę się zdecydować, do jakiej następnej postaci zebrać kilka cennych porad i przekazać Ci je w postaci filmiku. Daj mi znać w komentarzu, jaką legendę powinienem wybrać. Octane to bohater stworzony do gry agresywnej. Jeżeli uwielbiasz walkę i nie wybrałeś się na igrzyska Apex po to, żeby kampić, to postać została stworzona idealnie dla Ciebie. Pasywka Swiftmend będzie Ci regenerować życie w tempie jednego punkta na sekundę, ale tylko w przypadku, jeżeli w ciągu ostatnich sześciu sekund nie otrzymałeś żadnych obrażeń. Taktyczna umiejętność Stim zwiększa prędkość ruchu o trzydzieści procent w przypadku chodu i czterdzieści procent w przypadku sprintu, kosztem małej ilości życia. Ultimate Launchpad umożliwia stworzenie platformy, która pozwoli się przemieścić legendom, jak i również przedmiotom. Podstaw wystarczy. Posłuchaj mniej znanych informacji. Stim Healing. Stim umożliwia również szybsze poruszanie się podczas używania medów, bo chyba przecież nie chcesz, żeby przeciwnikom łatwiej celowało się do ciebie z Krabera, czy też innej snajpy. Apex to zdecydowanie gra, w której musisz być w ciągłym ruchu, a używanie medów to czynność, podczas której jesteś niestety łatwym obiektem do trafienia. Stim Strafing. Na wstępie dzięki Zewix za pomoc w nagraniu tej części. E, zalet strafe'owania podczas walki chyba nie muszę wymieniać. Podczas używania Styma poruszasz się dużo szybciej. Jeżeli natomiast opanujesz tę technikę, z pewnością przeciwnicy będą mieli ogromny problem z trafieniem cię podczas pojedynku. Warto spędzić trochę czasu na strzelnicy i poskromić tą prędkość ruchu. Launchpad Control. Wyrzutnia jest tym, co twój team uwielbia najbardziej. Właściwe jej użycie pozwoli na szybkie rozpoczęcie walki, nawet jeżeli od przeciwników dzieli was duży dystans, czy też w drugą stronę. Jesteście w kłopotach, a po chwili możecie już być na bezpiecznej pozycji. W ósmym sezonie zostały wprowadzone dwa różne typy zwyczajnych użyć trampoliny. Uniosą cię według pozycji, w której wykonałeś pierwszy krok na wyrzutnię. Jeżeli wjedziesz ślizgiem, polecisz niską parabolą na dalszą odległość, natomiast, natomiast jeżeli wbiegniesz w pozycji stojącej, zostaniesz uniesiony, zostaniesz uniesiony wyżej, jednak na krótszy dystans. Użycie stymu, czy też prędkość, z jaką wchodzisz na trampolinę, nie ma żadnego znaczenia, jeżeli chodzi o odległość, na jaką zostaniesz wyniesiony.
Kick Jump. Nietypowym sposobem użycia trampoliny jest uderzenie w nią, bo skutkuje to nadaniem pionowej trajektorii lotu. Krótko mówiąc, zostaniesz po prostu uniesiony wysoko do góry. Jest to idealna technika do zajęcia high groundu. Ciekawe spoty, gdzie możesz się dzięki niej dostać, pokażę Ci pod samym koniec filmiku. Jeżeli jednak tuż przed uderzeniem wybierzesz dowolny, dowolny kierunek, bądź tuż po uderzeniu, yy, zostaniesz wybity, zgodny, wybity zgodnie z wyborem. Idealnie sprawdza się w przypadku, gdy trampolina została rzucona w niekorzystnej pozycji lub gdy chcesz totalnie zaskoczyć przeciwnika. Stim Saver. Stim nie jest w stanie wyeliminować cię z gry. Jeżeli masz na plecach przeciwników, jedyną drogą z wyjścia z sytuacji jest ucieczka, to sam Stim nie jest w stanie cię zabić. Będzie obniżał twoje e, wartość życia do jednego punktu, ale nie wyeliminuje cię z gry. W przypadku ucieczki przed strefą natomiast bądź ostrożny, bo jeden tick w zasadzie wystarczy, żeby yy, wyrzucić cię już z potyczki. Crouch Pad Shooting. Jeżeli myślisz o dojeździe przeciwnika i chcesz go kraknąć już w powietrzu, zanim dotkniesz ziemi, to musisz rozpocząć lot z pozycji kucania ślizgu. W innym przypadku celność broni będzie dużo gorsza niż strzelanie z biodra. Przedłużenie skoku niestety powoduje ten sam efekt, czyli obniżenie celności broni. Na sam koniec pokażę Wam kró- kilka krótkich klipów, w których e, zobaczycie, gdzie można się dostać za pomocą e, launchpada. Być może te pozycje pozwolą Wam zdobyć jeszcze więcej e, punktów rankingowych w rankedach. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie się wyżej wybić, musicie użyć drugiego skoku tuż przed końcem fazy wznoszenia. Mam nadzieję, że czegoś nowego się nauczyliście z tego filmiku. Do zobaczenia w Apex. Trzymajcie się, do następnego filmiku.